Ludzie to Nysa. Nysa to ludzie.
Zaczynamy kolejną Nyską Kronikę Filmową. Dziś powiemy o emocjach siatkarskich. W hali Nysa w tym tygodniu rozegrano mecz Polska-Niemcy. Udało nam się porozmawiać nie tylko z naszymi siatkarkami i trenerem, ale także byłym selekcjonerem męskiej reprezentacji Vitalem Heynenem. Będzie także o obchodach Dnia Strażaka, letniej gali tańca i rajdzie trekkingowym. W czasie ostatniej sesji Rady Miejskiej w Nysie radni pytali o plany budowy kolejnego placu zabaw. Planowana lokalizacja to polana w Parku Miejskim przy Forcie Wodnym. Plac będzie miał wielkość 10 arów. Dokumentacja projektowa ma zakładać montaż urządzeń dla użytkowników w różnym wieku oraz osób niepełnosprawnych. Ponadto mają pojawić się m.in. elementy edukacyjne. Teren będzie oświetlony i monitorowany. W czasie sesji radni wnioskowali m.in. o nowe nasadzenia przy ulicy Prusa, a także o sprawdzenie możliwości zwolnienia z opłat za obiady w przedszkolach dla dzieci z Ukrainy. Ostatnie dni są bardzo emocjonujące dla kibiców siatkówki. Cieszymy się z utrzymania PSG Stali Nysa w Plus Lidze, triumfu w Lidze Mistrzów grupy Azoty Zaksa Kędzierzyn-Koźle, a adrenaliny dostarczył nam także mecz Polska-Niemcy siatkarek rozegrany w hali Nysa. Jak zawsze podkreślano znakomitą organizację i świetny doping kibiców.
Nysa żyje siatkówką i dlatego też z przyjemnością, jak tylko jest możliwe, staramy się tutaj ściągnąć przy dużym wsparciu i burmistrza, i w ogóle miasta, bo zainteresowanie ludzi w Nysie i miasta, i władz jest, są kibice, są chętni, więc z przyjemnością się tu sprowadza takie rzeczy.
Nasza kadra zagrała pod wodzą nowego szkoleniowca Stefano Lavariniego. Niestety Polki przegrały w hali Nysa 1-3.
Na pewno dzisiaj trochę więcej chyba błędów było, tak mi się wydaje, i też na zagrywce. No ryzykowałyśmy na pewno na zagrywce, bo miałyśmy na to zielone światło. Natomiast uważam, że dużo tych błędów było i trzeba to wyeliminować. Na pewno usiądziemy wszyscy do tego, obejrzymy wideo, trener powie, co poprawić. No i bierzemy się do roboty i wszystko przed nami. Zaraz wyjeżdżamy na pierwszy turniej do Stanów, na Ligę Narodów, więc będzie kolejna okazja, żeby tam nabrać jakby nowe doświadczenie.
Ten mecz to jednak cenna lekcja przed kolejnymi, ważniejszymi spotkaniami. Przed naszymi siatkarkami jeszcze sporo pracy, ale widać w tej drużynie sportowy potencjał.
Mimo niewygranego spotkania graliśmy lepiej pod względem taktycznym. To, co chcieliśmy próbować, spróbowaliśmy. Pojedyncze błędy i w ostatnich setach na przykład na przyjęciu, a inne w ataku, to Mieli przewagę tutaj Niemki.
Teraz przed kadrą kolejne spotkania i możliwość dopracowania ustawień i wariantów gry. We wrześniu i październiku tego roku w Polsce i Holandii odbędą się Mistrzostwa Świata w siatkówce kobiet. Wystąpią w nich 24 narodowe reprezentacje. Polska zagra z Turcją, Dominikaną, Koreą, Tajlandią i Chorwacją. Wszystkie przygotowania są więc podporządkowane pod mundial.
Wiadomo, że mistrzostwa, które będą w Polsce, będą dla nas szczególnym wydarzeniem, bo pamiętamy te Mistrzostwa Europy, które rozgrywałyśmy w Łodzi i wspominamy je dobrze, także myślę, że na razie musimy się skupić na budowie tutaj zespołu z nowym trenerem, a później będziemy mówić o jakichś oczekiwaniach.
W sztabie szkoleniowym rywalek biało-czerwonych były osoby dobrze znane polskim kibicom. Trenerem drużyny jest były selekcjoner reprezentacji Polski mężczyzn Vital Heynen, jego asystentem Paweł Woicki, a statystykiem Robert Kaźmierczak. Vital Heynen po raz kolejny podkreślał, że Polska ma najlepszych kibiców na świecie.
To be in Poland is special because 100 times I said it, najlepszy kibic na świecie, the best public in the world in volleyball that you have. So it's always fantastic to be in Poland, every time. It doesn't matter why I'm here. I think these are training games where everybody is playing. The result is not so important. Yeah, it's mostly everybody playing and getting ready. And I see that Poland, we have problems with a lot of players not there. Poland even maybe more. Yeah, so that you see. And then yesterday was very, very close. Today we were a bit better.
Mecz siatkarek był kolejnym wydarzeniem rangi międzynarodowej w hali Nysa. Jeszcze kilka czy kilkanaście lat temu o tego typu wydarzeniach w Nysie mogliśmy tylko pomarzyć. Teraz pojawienie się biało-czerwonych w naszym mieście to tylko kwestia czasu. Zapraszamy na 8. edycję Nyskiego Rajdu Trekkingowego Śladami Księstwa Nyskiego. Rajd polega na wyborze trasy pieszej, którą trzeba pokonać według wyznaczonego kierunku, dotrzeć do punktów kontrolnych i na metę. Przygotowano także jeden wariant trasy rowerowej.
4 czerwca zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie na Bastion Świętej Jadwigi. Start już od godziny 6 rano na te najdłuższe odcinki, bo 40-kilometrowa trasa biec będzie praktycznie po terenie całej gminy Nysa, nawet częściowo zahaczy jeszcze przez gminę Głuchołazy. Na punktach kontrolnych będą znajdować się przewodnicy, którzy opowiadać będą o ciekawych miejscach, m.in. o pałacu w Sieszczechowicach. No i będzie też możliwość zdegustowania produktów regionalnych, które będą na punktach kontrolnych, no i później meta w Bastionie Świętej Jadwigi.
W tym dniu czeka na nas moc atrakcji. Zainaugurowany zostanie również Nyski Szlak Forteczny. Każdy uczestnik otrzyma certyfikat, buton rajdowy, gadżety promocyjne i ciepły poczęstunek. Uczestnicy tras na 40-20 km otrzymają także koszulki rajdowe.
Rajd ma już wielką tradycję, też do nas zaprasza bardzo dużą liczbę turystów, ale i cieszę się przede wszystkim z tego, że bardzo dużo mieszkańców korzysta z tego rajdu. Także bardzo turystyczny dzień czeka nas 4 czerwca. Zapraszamy wszystkich serdecznie. Rajd jest dla każdego i zapisy są w dniu rajdu.
23 maja odbyły się obchody Powiatowego Dnia Strażaka. Uroczystości były okazją, by podziękować strażakom za ich trudną, ważną i odpowiedzialną służbę.
W rankingu zawodów, które cieszą się największym szacunkiem i zaufaniem ze strony mieszkańców, są strażacy i zawodowi, i ochotnicy. I to nie jest kwestia przypadku, a też kwestia tego, co ci bohaterowie robią na co dzień. Ratują nam życie, ratują zdrowie, służą zawsze swoją pomocą i za to jesteśmy im zawsze wdzięczni.
Ważnym punktem obchodów było wręczanie odznaczeń, awansów i wyróżnień. Nagrody za wzorową służbę dla najlepszych strażaków wręczył starosta nyski Andrzej Kruczkiewicz.
Zadania Straży Pożarnej się tak bardzo zmieniły, że straż dzisiaj faktycznie jest wszędzie. Niezależnie od tego, to nie jest tylko pożar, to jest wypadek na drodze, to jest zagrożenie powodziowe, zagrożenie chemiczne. Oni są szkoleni w każdym kierunku.
W czasie uroczystości podkreślano znakomitą współpracę Straży Pożarnej z innymi służbami odpowiedzialnymi za nasze bezpieczeństwo. W czasie ostatnich trudnych 2 lat było to szczególnie widoczne.
Państwowa Straż Pożarna współpracuje z Zakładem Karnym w Nysie, współpracujemy w zakresie szkoleń. W tym roku również się odbędą szkolenia, ale też na porządku dziennym współpracujemy z Państwową Strażą, gdzie kierujemy naszych podopiecznych skazanych do pracy na rzecz jednostki Państwowej Straży Pożarnej. Współpraca układa się owocnie i bardzo dobrze.
Nyscy strażacy pomagają nie tylko mieszkańcom naszego regionu. Wyjeżdżają także do ościennych województw, a w razie potrzeby nawet do Czech.
Wszyscy zawsze mówią, no tak, zabezpieczenia techniczne, wszystko wchodzą, nowości, monitoringi przeciwpożarowe, czyli można powiedzieć, że tych zdarzeń już tak naprawdę nie będzie, ale co się okazuje, aut przybywa, tych zdarzeń, miejscowych zagrożeń jest bardzo dużo i ta tendencja zamiast być spadkową, to niestety nie jest tendencja spadkowa, tylko tendencja jest zwyżkowa i tych interwencji jest bardzo dużo.
W ostatnich latach wymieniony został praktycznie cały tabor nyskiej PSP. Sprzęt obecnie używany przez strażaków spełnia najwyższe europejskie standardy. Nyski Dom Kultury zaprasza na letnią galę tańca. Impreza odbędzie się 4 czerwca. Początek o godzinie 17.
Drodzy widzowie, Nysa stolicą tańca. Zapraszamy 4 czerwca do Nyskiego Domu Kultury na wielkie taneczne wydarzenie, w którym wystąpią artystki z całej Polski, które występują na arenach międzynarodowych, między innymi USA, w krajach arabskich, Ukraina, Grecja.
Na scenie zobaczymy ponad 100 tancerzy w 35 choreografiach. Artyści zaprezentują różne style tańca od orientalnego po nowoczesny.
Przeniosą one Państwa do świata pełnego barw, pięknych strojów, cekinów i orientalnych rytmów. Także zapowiada się wielkie taneczne święto, na które wszystkich serdecznie zapraszamy.
Zobaczymy nowoczesny styl tańca brzucha zwany street shaby, będzie troszkę latino oraz taniec nowoczesny będzie królował w wykonaniu zespołu Scorpion Dance Team Opole.
półfinalistów ósmej edycji Mam Talent.
Prosto z Opola na letnią galę tańca w Nyskim Domu Kultury przyjedzie Wiktoria Miętus, ćwierćfinalistka konkursu Miss Polonia i wielka miłośniczka tańca orientalnego.
Niesamowicie się cieszę, że mogę być częścią tego wydarzenia i dla Was wszystkich zatańczyć. Także mam nadzieję, że wszyscy będziemy się świetnie bawić i do zobaczenia.
Wciąż można kupować bilety na to wydarzenie. Szczegóły znajdziemy na stronie Nyskiego Domu Kultury. Na kajaki z Szarotką. Jak co roku Nyski Klub zaprasza najmłodszych z okazji Dnia Dziecka. Wydarzenie już w najbliższą niedzielę od godziny 13 do godziny 19 w Forcie Wodnym. Będzie pasowanie na kajakarza i słodki poczęstunek. 5 czerwca klub organizuje spływ przez Małą Panew, a 16 czerwca rusza już 25. edycja spływu kajakowego Nysą Kłodzką. Seniorzy na kajaki wsiądą 2 września z okazji Dnia Seniora.